Pomaganie zabiera coś, czego mamy coraz mniej, to znaczy energię i czas. Pomaganie burzy naszą codzienną rutynę. Pomaganie zbyt rzadko daje nam poczucie autentycznego wpływu na czyjąś sytuację. Pomaganie powinno być proste. Z aplikacją HAPPS to jest możliwe. To może być początek rewolucji w pomaganiu. W momencie, w którym będziesz odwiedzał swój ulubiony sklep, aplikacja poinformuje Cię, jakie potrzeby możesz spełnić, łącząc kategorie produktów z kategoriami najbliższych potrzeb. HAPPS na zasadzie geolokalizacji wyświetla listę najbliższych geograficznie instytucji. Samodzielnie dokonasz wyboru, komu i w jakim zakresie chcesz pomóc, a wybierając produkt, który kupisz, aplikacja poinformuje cel pomocowy, że potrzeba została zrealizowana i że produkt można odebrać. Czy wiesz, że w odległości kilku kilometrów od Ciebie brakuje mydła dla dzieci lub karmy dla psów? Instytucje nie mają środków ani możliwości, aby komunikować wszystkie swoje potrzeby. O tych najbardziej podstawowych i prozaicznych informują, wysyłając maile i prosząc ludzi o pomoc. Taki rodzaj działania jest jednak nieskuteczny. Organizacja traci cenny czas, zamiast skupić się na podstawowym celu swojego działania. Osoby, które chcą zaangażować się w pomaganie innym, nie mają przed sobą łatwego zadania. Dotychczasowy model tego typu akcji jest bardzo skomplikowany i zabiera mnóstwo energii. Nawet jeśli już zdecydujemy się, aby pomóc komuś zakupem pewnego produktu, nie mamy pewności, czy ktoś już tej potrzeby nie zrealizował w tym samym czasie. Następnie taki produkt trzeba zawieźć lub zadzwonić do instytucji i umówić się na odbiór. Mamy zbyt mało czasu, aby w ten sposób pomagać. HAPPS rozwiązuje ten problem, a dodatkowo kiedy pomagasz, aplikacja może pokazać to Twoim znajomym za pomocą kanałów społecznościowych. Dzięki temu więcej osób będzie mogło dołączyć i zobaczyć, że pomaganie jest proste. Korzystając z aplikacji HAPPS tworzymy realny efekt. Nie dajemy kilku złotych, które nie dają nam poczucia sprawstwa i namacalnego efektu naszego działania. Realizujemy konkretną potrzebę, wydając tyle pieniędzy, ile uznamy za słuszne i w sposób, który w naszej ocenie najpełniej spełni tę potrzebę. Grupa pierwsza to sieci sklepowe takie jak Lidl, IKEA, Biedronka. Aplikacja jest narzędziem budowania wizerunku, kształtowania pozytywnej tożsamości oraz promowania produktów. Budowanie mocnych relacji z klientami dzięki rozszerzeniu swojego pozycjonowania o aspekty społecznej odpowiedzialności biznesu, przekładające się na konkretne działania wśród lokalnej społeczności.
Grupa druga to instytucje społeczne, fundacje, organizacje, stowarzyszenia, N G Osy uczestniczące w programie HAPPS. Aplikacja przyczyni się do realizowania codziennych, prozaicznych potrzeb. Grupa trzecia to my, konsumenci. Aplikacja daje nam możliwość poczucia wpływu na otoczenie. Pomagamy poprzez realizowanie konkretnych, realnych potrzeb. Ponadto uczestnicy będą mieli możliwość zbierania punktów za pomaganie oraz otrzymywania nagród od partnerów projektu, na przykład bony na zakupy, zgodnie z mottem projektu. Możesz mieć wszystko w życiu, jeśli tylko pomożesz wystarczającej ilości osób dostać to, czego potrzebują.